Drodzy uczniowie, drodzy rodzice, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chcielibyśmy Wam złożyć serdeczne życzenia.
Szacunku i miłości do bliźniego i dużo błogosławieństwa Bożego.
Świąt w realu, a nie w sieci. Tego Wam ten skrzacik życzy.
Mnóstwa prezentów pod przepiękną, pachnącą zieloną choinką.
Klimatu rodzinnego, gwiazdki błyszczącej, puchu śnieżnego i żeby każdy z Was w ten świąteczny czas odnalazł swe miejsce na ziemi.
Radości do nieskończoności.
Merry Christmas!
And a Happy New Year!
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you
Happy New Year!
Zdrowia, żebyście dobrze wykorzystali przerwę świąteczną.
Viel Glück und Erfolg, schöne Geschenke vom Weihnachtsmann und alles Gute im neuen Jahr.
Pomyślnie zdanych egzaminów, zarówno tych szkolnych, jak i życiowych.
Udanego wypoczynku i polskiej gościnności.
Prawdziwych przyjaźni, które sprawdzą się w najtrudniejszych sytuacjach.
Miłości, szacunku i ciepła w rodzinie.
I czasu na wspólne kolędowanie. Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Kondycji przed świętami i po świętach.
Słodkości,
pyszności i stołu obfitości.
Wesołych świąt!